Czy kiedykolwiek czułaś, że coś albo ktoś czuwa nad tobą, nawet jeśli nie potrafiłaś tego nazwać? Nie jesteś sama, bo w chwili, gdy się urodziłaś, dokładnie w tej jednej minucie, w tej konkretnej dacie, przy tobie pojawił się ktoś. Niebiański opiekun, cichy świadek twojego wejścia w ten świat. Anioł urodzeniowy. Istota światła, która zna twoją duszę od początku i prowadzi cię przez życie, nawet jeśli ty o nim zapomniałaś. Sprawdź, kto ci towarzyszy od pierwszego oddechu. Anioły urodzeniowe, nazywane aniołami kabały, to duchowi opiekunowie przypisani do konkretnego dnia urodzenia. Jest ich 72. Każdy symbolizuje imię Boga i obejmuje 4 kolejne dni kalendarzowe, opiekując się duszami, które przyszły w tym czasie na świat. Nie są to przypadkowi strażnicy. To precyzyjnie przyporządkowani posłańcy światła, których obecność wpisana jest w strukturę kosmicznego porządku opartą o kabalistyczne drzewo życia. Każdy z tych aniołów ma swoje imię, promieniowanie energetyczne, określoną porę dnia największej aktywności, przypisaną sferę działania, od miłości, przez zdrowie, po sukces zawodowy i rozwój duchowy. Kalendarz z aniołami urodzeniowymi podlinkowałam w komentarzu pod filmem. Anioły urodzeniowe wpisane są w mistyczną strukturę kabały, drzewo życia i połączone z 9 sefirami oraz odpowiednimi archaniołami. To właśnie z tego drzewa, będącego duchową mapą wszechświata, wypływa boski porządek, który przejawia się także w Twoim dniu narodzin. Każdy anioł przypisany jest do jednej z sefirot, boskich energii, takich jak korona, mądrość, zrozumienie, miłość, srogość, harmonia, zwycięstwo, chwała, fundament. Dzięki temu Twój osobisty anioł nosi w sobie określoną jakość, z którą jesteś połączona. Większość ludzi zna pojęcie anioła stróża, osobistego opiekuna, który towarzyszy ludzkiej duszy przez całe jej wcielenie. Natomiast anioł urodzeniowy jest duchowym patronem momentu narodzin. Niesie ze sobą konkretne dary, predyspozycje i zadania duszy. Działa w ściśle określonych godzinach. Wspiera Twoje modlitwy, prośby i procesy duchowe w najbardziej aktywnym czasie. Wpływa na Twój charakter, zdolności, wyzwania i misję życiową.
Anioł stróż idzie z Tobą przez życie, a anioł urodzeniowy przypomina Ci, po co przyszłaś na ten świat. Anioły urodzeniowe wspierają Twój rozwój duchowy, pokazują Twoje talenty i pomagają je rozwinąć. Dodają mocy i siły w trudnych momentach. Chronią Ciebie przed zagrożeniami, szczególnie na poziomie duchowym. Wprowadzają porządek tam, gdzie panuje chaos. Uczą mądrości, wytrwałości i głębokiej obecności. Nie wkraczają jednak bez zgody człowieka. Działają tylko wtedy, gdy zostaną o to poproszone. To głęboko szanujące wolną wolę istoty światła. Ich wsparcie zaczyna się w momencie, gdy świadomie zwracasz się do nich z serca i intencji. Każdy anioł urodzeniowy ma swoje kluczowe słowa i dary, które objawiają się w osobach urodzonych pod jego opieką. Dzięki znajomości swojego anioła łatwiej zrozumiesz swoje mocne strony, wyzwania i powołanie. Jak znaleźć swojego anioła urodzeniowego? Wystarczy, że znasz swój dzień i miesiąc urodzenia. Każdy anioł opiekuje się 4 dniami lub 5 dniami kalendarzowymi. Ma też w ciągu doby czas swojego wyjątkowego działania i aktywności. Kalendarz z aniołami urodzeniowymi podlinkowałam w komentarzu pod filmem. Sprawdź, który anioł jest Twoim urodzeniowym i wspiera Ciebie wyjątkowo. Dlaczego warto się z nim komunikować? Bo jesteś tutaj nie bez powodu. Bo Twoja dusza niesie światło, którego świat potrzebuje. A anioł urodzeniowy to Twój przewodnik po tej drodze, milczący, czuły, wspierający, zawsze gotowy odpowiedzieć, kiedy tylko go przywołasz. Aniołowie urodzeniowi to kosmiczny porządek zapisany w duszy. Są z Tobą od pierwszego oddechu i czekają, aż przypomnisz sobie, kim jesteś i po co tu przyszłaś. Poznanie ich to otwarcie drzwi do duchowej głębi, uzdrowienia i prawdy o sobie. Zatrzymaj się. Zawołaj. A usłyszysz więcej, niż kiedykolwiek sądziłaś, że można. Jak połączyć się z aniołem urodzeniowym? Oto prosta praktyka, którą możesz wykonać w porze aktywności Twojego anioła. Informacje o tych porach znajdziesz w linku pod filmem. Znajdź cichą i spokojną przestrzeń. Zapal świecę w kolorze przypisanym Twojemu aniołowi. Weź w dłoń kamień przypisany Twojemu aniołowi urodzeniowemu. Wypowiedz słowa intencji lub modlitwy. Zatrzymaj się na chwilę w obecności, otwarta na sygnały, obrazy, odczucia.
Możesz poprosić o prowadzenie, uzdrowienie, ochronę, wgląd, ukojenie. Zapisz swoje wrażenia w dzienniku duszy. Daj znać w komentarzu i przygotuję dla Ciebie. Osobisty przewodnik po kolejnych aniołach urodzeniowych, modlitwy do danego anioła, medytacje anielskie. Podziel się tym filmem z każdym, który może go potrzebować. Udostępnij. Daj lajka. Zasubskrybuj. Twój anioł jest tu dla Ciebie.